Sosina się zmienia, pewnie będzie ładniej i przyjemniej spędzać tam letni czas. Póki co trwają ostatnie prace nad systemem drewnianych kładek na Sosinie. Kładki te wydzielą dwa kąpieliska. Podkreślmy, będą to prawdopodobnie jedyne dostępne kąpieliska nad Sosiną. Każda z kładek ma metalową balustradę. Kładki różnią się między sobą szerokością. Czy to rozwiązanie się sprawdzi i czy wymiary kąpielisk pozwolą na swobodną kąpiel wszystkim żądnym wodnych atrakcji, okaże się, jak mawiają specjaliści, w praniu.